Tak. Postawiła ten na dworze ten balon na śniegu.
Tak.
Ojej.
No, fajnie?
A ciep ciepło ci jest?
Nie ciepło, tak.
Zimno jest, zaraz dwie minuty jeszcze i wezmę.
Ciepło?
Weneska, lubisz swój domek, prawda?
Tak. Tak.
Piękny ten domek. Ty chyba dużo pieniędzy dałaś. Ile dałaś pieniędzy za ten dom?
Zła.
Dwa, dwa, dwa dolary dałaś, tak?
Tak.
A, dwieście dolarów, dwieście tysięcy dolarów, no tak, tak kosztują. To są, to są takie te M jeden po polsku, a tutaj...
Tak.
Tak.
Lubię to.
Lubisz ten dom, tak?
No.
Tak.
No.
A tutaj jest
To jest, to jest tak, to, tam taki hamak jest, to nie widać na zdjęciu, to będzie spanie, tu będzie spać też, wiesz o tym?
jest.
No tutaj taki, powiesi się tu taki hamak i będzie, będzie spać na takim hamaku.
O.
Na takiej siatce, tak? Mis, jeden mis z jednej strony, drugi z drugiej, żeby się pilnowali.
Weneska, a ile masz latek?
Dwa lasek.
Dwa lata. O, dwa latek.
Dwa i pół powiedz.
O, tak, dwa latka ma dziecko.
Dwa latka, tak.
O.
To jest. A już się dorobiłem własnego domu, powiedz tak.
No i
Własnego domu.
Dorobiłem się własnego domu.
Daj banana.
daj banana.
Banana? To weź rączkę. Aha, tylko nie jest, bo tu zimno jest. Trzymaj sobie rączkę.
Położę.
Połóż.
Już starczy, starczy, bo zimno jest straszne.
Dobra. Bo zimno. Starczy zmarzłaś już?
Nie.
No ona jest nie zmarzła, ale ja wiem, że zimno jest.
Za zimno jest.
Daj.